Rockstar Punch guma balonowa. Siemano ekipo, witam was serdecznie tą poranną, piękną porą. Jest za dwadzieścia dziewiąta. Ja wstałem, bo rodzice powiedzieli, że jadą gdzieś. No to ja sobie myślę, ej, dlaczego by nie tego skorzystać? A że mamy właśnie ósmą czterdzieści. A ja dopiero co wstałem, więc mogę coś tam ziewać, coś tam jeszcze mówić przez sen. Jeżeli oglądaliście niektóre z filmików, które nagrywałem właśnie tak rano, wiecie, że mogę się częściej zacinać też wtedy. No w ogóle popierdzielone jest rano testowanie. Takie mamy warunki. Ja nie narzekam, bo mamy do przetestowania tego panocka Sour Bubble Burst, guma balonowa Rockstar Punched. Do takiej abstrakcji to ja w życiu nie widziałem. I ja rozumiem, i żeby to była inna seria, ale Punched? Więc chyba ta seria Punched jest inna od tej serii Monstera. Omawiałem ją w odcinku poprzednim, kiedy testowałem malinową. Kurde, to będzie nie dość, że guma balonowa, a guma, a smak gumy balonowej to jest naprawdę wysoko zawieszona poprzeczka. Jak na razie Tiger, nie wiem czy go cokolwiek strąci, musi być inny smak cukierkowy, który będzie o wiele lepszy. Niby tam Sour Patch były lepsze, ale powiem szczerze, chodzi mi bardziej o, właśnie o gumę balonową. No i tak patrząc na wartości odżywcze, może najpierw skład. Fajnie, fajne jest to, że nie używają żadnych sztucznych barwników. Same naturalne. Sok z czarnej marchwi. Tak jak w przypadku poprzedniego Rockstara Punched, ten ma również cukier wraz z słodzikami, sukralozą, acesulfamem. A właśnie wartości odżywcze. Muszę się naprawdę szybko pobudzić, bo mam ten głos jak zawsze wstaję. Energia, czyli cóż, sto pięć, sto pięć kilokalorii na pół litra. Węglowodanów dwadzieścia pięć gram, z czego dwadzieścia trzy gramy to cukier, protein dwa gramy. Aż jestem ciekaw przy tych polskich, czy naprawdę też yy, wezmę tego najbardziej, po którym bym się spodziewał. Tak, jest tutaj napisane też.
Czyli protein dwa gramy, soli dwa gramy, jedna, jedna setna grama. No nie przeżylibyśmy energola słodkiego z dwoma gramami cukru. Niacyny szesnaście miligramów, witaminy B sześć jedna czwarta miligrama, witaminy B dwanaście dwa i pół mikrograma. No jakby ktoś jeszcze się pytał, witamina B trzy to niacyna. Ja wolę jednak używać tego bardziej rozpowszechnionego synonimu, bardziej rozpowszechnionej nazwy. Dobra, otwórzmy to i sprawdźmy, czy będzie lepsze od wersji naszej Tigerowej. Kurde, nie pachnie gumą balonową. Trochę daje takimi owocami leśnymi. To mi strasznie pachnie właśnie takimi owocami leśnymi z naciskiem na malinę. Sour Bubble Burst. No pucha, jak widzieliście, opening przyszła w takim sobie stanie, kiedy na przykład Ghosty C cztery, kiedy na przykład inne monstery przyszły idealnie, w idealnym stanie. A może to po prostu ostatnie sztuki z partii? Bo na przykład ja wyrwałem ostatniego Rockstara X D, bodajże Berry Blast czy Blue Raz. Sprawdzę przy okazji. I dam adnotację, jak to z kolorem. Sok z czerwonej marchwi. No kurde. Miałem coś pieprznąć typu, no kurde, wygląda jak malinowy ten, ale właśnie energole o smaku gumy balonowej dzielą się na dwa rodzaje, jeżeli chodzi o kolor. Właśnie niebieski lub różowy. A tutaj właśnie mamy taki różowy, pudrowo-różowy kolor? Nie. Nie wiem, skąd mi się tam wzięła mgła, ale to jest taki różowy kolor, nawet jasny różowy. A jak to będzie smakować? Mam nadzieję, że nie owocami leśnymi. Ja tutaj po prostu pierdykli nazwę, bo tak chcieli.
No powiem tak, kurde. Nie smakuje jak guma balonowa. Smakuje bardziej jak taka guma normalna. O smaku owoców leśnych. Kurde, to... Może cały smak jest na dnie, więc to jeszcze przemieszam. Strasznie smakuje takimi owocami leśnymi. Czyżby to chodziło o to, że to jest guma balonowa tylko o smaku owoców leśnych, czy... Bo ma w sobie taką strukturę na drugim planie, jakbyś właśnie jadł kwaśną gumę balonową, ale nie taką jak Center Shock, żeby ci mordę wykręcała. Bo tutaj, w przeciwieństwie do tamtego Rockstara, gdzie ta kwaśność była dopiero tak im dalej jak to piłeś, tak tutaj jest już od początku. No i jestem też rado, to nie poczuję wszystkich smaków, ale najbardziej ja tu czuję, jakbyś jadł gumę balonową o smaku owoców leśnych. Patrzę jeszcze tutaj, mixed flavor. Wydaje mi się, że tutaj po prostu połączyli smak gumy balonowej z owocami leśnymi. A w ogóle nowy, nowy sweter dostałem. Kurde, zima się kończy, wiosna już dzisiaj jest takie dwanaście stopni. Ja się chyba idę przejść. Jak ja kocham, jak ja kocham właśnie takie przechadzki. To już mówiłem kiedyś tam, kiedy to były pierwsze te filmiki. A nawet przy tych, przy Monsterach Super Fuel, ja bardzo lubię właśnie takie przechadzki. Wezmę się jeszcze pobudzę i może jeszcze coś tam nagram? Nie wiem, kurde, ale potem już dwa dni nie będę mógł niczego nagrywać. Mam w sensie coś tam na zapasie, ale ja zawsze tak mam, że jeżeli nagram dwa energole na dzień, to wtedy muszę to rozłożyć tak idealnie, żeby nie zabić się. <laughs> Żeby po prostu, no tutaj macie na przykład dwieście miligramów kofeiny. To już mówiłem wcześniej, ale macie tutaj dwieście miligramów kofeiny. Kolejny chcę zrobić te tigerki małe, bo mnie siostra zabije, że dlaczego ty jeszcze kurde tego nie nagrywasz, ty mendo chodząca, ty no. Teraz to nagram. No i Otworzę jednego i zostawię go. Dzisiaj mamy niedzielę, więc jak to nagrywam, więc ja tego Tigerka wypiję we wtorek, a tego w poniedziałek. Chyba że jutro, postanowię jutro przetestować tego Tigera, to wtedy ten mi zostanie na jutro, a ten Tiger jest w sumie też taki mały, ale nie wiem, jak to jest u nich z kofeiną. Wiem, to jest popierdzielone, ale nie wiem, kurde. Wrac- powróćmy jeszcze raz do tego. Na pewno naszego Tigera nie przebije, bo jednak o wiele bardziej lubiałem gumy kulki. Możecie być zdziwieni. Ale naprawdę, ja mam sentyment do gum kulek i tamten Tiger wygrywa nad tym Rockstarem. A jakbym tak ogólnie to postawił przed innymi cukierkowymi tymi. Nie wiem, czy to nie będzie takie przedostatnie miejsce. Na pewno przeszedłby przez ten, przez Tiger Marshmallow, którego no nie lubię po prostu pianek, a tamten miał naprawdę świetny ten smak piankowy, więc jeżeli by jeszcze kiedykolwiek powrócił, ja będę go napierdzielał, ale jednocześnie zachwalał. Ja tu nie jestem od tego, żeby wam odradzać jakiegoś energola. Kupcie sobie, spróbujcie i dajcie swoją opinię, bo ja nie mogę powiedzieć, że o, ten jest do dupy, weźcie go, weźcie go w ogóle, nie produkujcie i tak dalej. Już to kiedykolwiek mówi, kiedyś tam mówiłem. Ale dobra, ja już nie będę przedłużał. Możliwe, że kurde zacząłem w te, że zacząłem ten temat i nie dokończyłem, ale sorry, no już nabiło się trzynaście minut. Taki ja jestem. No i cóż, to by było na tyle. Widzimy się następnym razem, gdzie następnym razem wjeżdżają małe tigerki. Jak mówiłem, jakbyście chcieli spróbować, polecam. Naprawdę zaskakujący. Naprawdę, jakbyście pili gumę balonową o smaku owoców leśnych. Lekko kwaskowatą. Nie w przeciwieństwie do Sour Raspberry, gdzie przy mnie ten smak był dopiero później. Tej kwaśność, ta kwaśność była dopiero później. Tutaj dostajecie też taką, takie solidne uderzenie kwaśności, nie tak, powiedzmy, że tak na poziomie Ghosta Sour Patch. Jeżeli kiedykolwiek piliście oczywiście. No, jest w half price, to można go spróbować. Dobra. Widzimy się następnym razem.